Dzień dobry, dzisiaj razem z Ateną rozwiążemy sobie kolejne zadanko z wielomianów. Tym razem zadanie otwarte, dla jakich wartości x liczba taka jest nie mniejsza od liczby takiej. No to zapiszemy to sobie w postaci nierówności, czyli liczba taka, czyli x do trzeciej plus x kwadrat plus x ma być nie mniejsza, czyli ma być większa lub równa od 3x kwadrat plus 3x plus 3. No to wszystko zaczynamy od przerzucenia wszystkiego na jedną stronę. Czyli mamy x do trzeciej minus 2x kwadrat minus 2x minus 3 większe lub równe 0. No widzimy, że nie da się tego pogrupować. No to musimy to rozwiązać z twierdzenia Bezout, czyli wśród dzielników wyrazu wolnego będziemy szukać pierwiastków tego wielomianu. No to najpierw w od 1, no to mamy 1 minus 2 minus 2 minus 3, no to widzimy, że to będzie na pewno różne od 0. Teraz w od minus 1, czyli mamy minus 1 minus 2 plus 2 minus 3, no to dwójki się redukują, widzimy, że tutaj też to jest różne od 0. No teraz w od 3, czyli 27 odjąć 18 odjąć 6 odjąć 3, no to widzimy, że tutaj wyszło nam 0, tak? Czyli teraz możemy podzielić ten wielomian x do trzeciej minus 2x kwadrat minus 2x minus 3. Możemy go podzielić na x minus 3. No i co otrzymujemy? No x do trzeciej na x, no to będzie x kwadrat. X kwadrat razy to to będzie x do trzeciej minus 3x kwadrat. Teraz to odejmujemy, czyli mamy tutaj się musi zredukować zawsze. Minus 2x kwadrat minus minus 3x kwadrat, czyli to będzie 5. Przepraszam, to będzie minus 2 minus minus 3, czyli to będzie po prostu x kwadrat minus 2x minus 3. Dzielimy na x, no to otrzymujemy minus 2, czyli minus 2. Otrzymujemy oczywiście plus x i teraz mnożymy x razy to, czyli otrzymujemy x kwadrat minus 3x, czyli tutaj się znowu nam redukuje, tutaj znowu wychodzi nam po prostu x minus 3. X minus 3 podzielić na to, to jest po prostu 1, czyli plus 1, tutaj wyjdzie to samo, I tutaj mamy koniec. Czyli otrzymaliśmy taki dwumian. No teraz ten wielomian możemy zapisać teraz w postaci właśnie takiej, jako iloczyn tych dwóch, czyli x minus 3, x kwadrat plus x plus 1 większe równe 0. No i teraz pierwiastki tego, no to już jeden pierwiastek. Teraz szukamy miejsc zerowych. Już jeden pierwiastek mamy, x równy się 3. Teraz szukamy pozostałych, czyli x kwadrat plus x plus 1 równe 0. No to delta mamy 1, odjąć 4. Mamy minus 3, delta ujemna. Jeżeli deltę mamy ujemną, no to znaczy, że tutaj nie mamy żadnych pierwiastków. Jeżeli tutaj nie mamy żadnych pierwiastków, to możemy już to namalować sobie. Mamy tutaj tylko trójkę. No i współczynnik przy x do trzeciej był dodatni, czyli zaczynamy sobie od góry, czyli ten wielomian wygląda sobie jakoś, no jakoś w ten sposób będzie on sobie wyglądał. Kiedy on jest większy lub równy 0? No widzimy, że on jest większy lub równy 0 dla xów należących od 3 do nieskończoności. Taką piszemy odpowiedź i to jest koniec.